Trwają prace remontowe na drodze Blizanowice Trestno. Ta droga ma szerokość dwa i pół metra, więc to nie jest droga absolutnie dobra dla pojazdów samochodowych, ale jest to bardzo dogodny dojazd dla wszystkich mieszkańców zza Odry, czyli dla mieszkańców Czernicy, Jelcza, Laskowic, wszystkich, którzy jadą z tego kierunku do Wrocławia. Ta droga jest dobrą alternatywą, żeby ominąć Wojnów, który jest niewydolny w godzinach szczytu, więc nic dziwnego, że kierowcy bardzo chętnie z tej drogi korzystali. Korzystali dlatego, że ta droga w tej chwili jest poddana takiemu remontowi bieżącemu, bieżącym naprawom. Chodzi o to, żeby pobocza zostały troszeczkę poszerzone przy pomocy tłucznia. Chodzi też o to, żeby tam, gdzie są dziury w drodze, czy tam, gdzie były dziury, bo w tej chwili one są usuwane i łatane asfaltem, przygotowane do łatania asfaltem. Też zapadnięty jest asfalt na mostku w Blizanowicach. No i trwają prace, a kierowcy wszyscy czekają bardzo na otwarcie tej drogi. Dodatkowym problemem tej drogi jest także to, że jeździ autobus. Co prawda te autobusy są dwa razy dziennie, ale pomimo tego akurat one jadą w godzinach, kiedy wszyscy z tej drogi korzystają. To powoduje utrudnienia zarówno dla mieszkańców Blizanowic, dla kierowców autobusów, dla kierowców yy, samochodów osobowych. Wszyscy czekają na rasowy remont tej drogi. Jak już wcześniej Państwu pokazywałem rozmowę z panem burmistrzem Milanem Uszakiem, jest optyka, aby tą drogę zrobić drogą aglomeracyjną i żeby ta droga została zrobiona tak, jak powinna być zrobiona, żeby pojazdy mogły się bezpiecznie poruszać, czyli żeby miała szerokości pięć metrów i żeby był chodnik wzdłuż drogi. Rozmawiałem z panami, którzy pracują przy tej drodze. Prace idą sprawnie, niebawem powinny zostać zakończone, ten bieżący remont, bo o tym mówimy. Natomiast rozmawiałem też z mieszkańcami i oni się tutaj bardzo skarżą na to, że ruch się zwiększył, że dzieci, które do tej pory swobodnie sobie chodziły w Blizanowicach, bo to było bardzo, bardzo spokojne miejsce. W tej chwili już strach jest wypuścić i trzeba je bardzo pilnować. Mieszkańcy mówią także, że jest bardzo duży problem, żeby się poruszać na piechotę wzdłuż tej drogi, gdzie samochody się przeciskają, mijają się na tej wąskiej drodze. I ruch pieszy praktycznie jest niemożliwy, ponieważ samochody praktycznie zjeżdżają już na sam skraj jezdni i dla pieszego już miejsca nie zostaje. Z jednej strony czekamy na tą drogę, żebyśmy mogli już jeździć do Wrocławia tym alternatywnym, dobrym dla kierowców objazdem. Z drugiej strony czekamy też wszyscy, a głównie mieszkańcy na to, aż zostaną zrobione ciągi piesze wzdłuż tej drogi, żeby można było bezpiecznie się poruszać.